Odrzucamy Boga, więc ktoś w tą przestrzeń wchodzi i to nie jest nic dobrego.
W Ewangelii Świętego Jana można zapisać 16 rozdział, drugi werset.
Vous ne voulez pas le Christ, vous aurez l'Antichrist. Jésus aussi a annoncé l'évangile, pardon, a annoncé l'avenue de l'islam dans l'évangile de Saint Jean, au chapitre 16, verset 2, lorsqu'il dit « Vient un temps ».
Pan Jezus mówi, przyjdzie taki czas, kiedy ci, którzy będą was zabijać, będą przekonani o tym, że oddają cześć Bogu.
Czy ksiądz uważa, że dojdzie do takiej chwili we Francji, że Europejczycy będą ginąć?
Je pense que la guerre civile est en train de plus en plus de devenir une échéance à court moyen terme.
Tak, wydaje mi się, że wojna cywilna, wojna domowa zbliża się.
Czyli wojna cywilizacyjna, tak?
Tak, im bardziej do przodu biegnie czas, tym bardziej jest to nie do uniknięcia.
Et plus le temps passe, plus ça deviendra inévitable.
Ile mają Francuzi czasu? Jak ojciec, ksiądz to widzi?
Peut-être 20 ans, maximum 20 ans, 30, 20 ou 30 ans, ce sera fini.
20-30 lat i nie będzie Francji.